Z kolejnych dwóch miejsc. Z pewnością będą to zwycięzcy trzeciego z biegów eliminacyjnych, a także albo drugie miejsce tego biegu, albo Juwenię numer 3. Na starcie tego biegu eliminacyjnego zobaczymy podstawową drużynę Juwenii, a w niej Natalia Maliszewska, Patrycja Maliszewska, Paweł Adamski i Michał Niewiński, czyli również ekipka na medal z pewnością, czy na złoty, no zobaczymy w kolejnych dniach. Juwenia numer 4 również, uzupełni jeszcze Juwenia, ta podstawowa Juwenia numer 1 w czepkach zielonych, w czepkach żółtych Juwenia numer 4. W składzie Oliwia Bobier, Kinga Chilimoniuk, Krzysztof Mądry, Dominik Palenceusz, więc też młody skład. Na starcie też druga drużyna AZS-u, Laura Michalska, przepraszam, to był pierwszy skład. W drugim składzie Liliana Albańska, Aleksandra Lisek, Marek Gierczak i Szymon Chyjek. Już od pierwszych metrów widzimy dominację Juwenii Białystok numer 1, najbardziej podstawowej z białostockich ekip. Siostry Maliszewskie, a obok nich Michał Niewiński i Paweł Adamski. Czworo reprezentantów Polski. Mknie Natalia Maliszewska, a my mkniemy razem z nią. A oto Juwenia numer 4, która jest w tym momencie na drugim miejscu. Oznaczałoby to, że Juwenia wprowadzi trzy zespoły do finału. Stawkę uzupełni Stoczniowiec.
Michał Niewiński prowadzi zespół liderów. Podczas biegu zdołał jeszcze przesunąć klocek. Patrycja Maliszewska na naszych ekranach i oddaje zmianę swojej młodszej siostrze. Nie ma wątpliwości, że Juwenia Białystok wygra ten bieg eliminacyjny, awansuje do finału, w którym już zameldowały się Stoczniowiec Gdański i Juwenia Białystok numer 2. Juwenia numer 4 jedzie na drugim miejscu, jestem ciekaw ich czasu. Mieliśmy już chyba w historii taką sytuację, gdzie Mistrzostwo Polski, ale to bodaj w sztafecie męskiej wywalczyła kiedyś Juwenia 3, ale czwórki chyba jeszcze nie. Więc byłaby szansa na stworzenie takiej sympatycznej historii, gdyby do finału się dostali. Tymczasem Michał Niewiński finiszuje, Juwenia numer 1 jest w finale. Juwenia numer 4 też na mecie, ale jest to czas słabszy od Juwenii 3. I wszystko jasne. Wszystko jasne. W finale zobaczymy ekipę Stoczniowca Gdańsk, Juwenii Białystok, Juwenii Białystok 2 i Juwenii Białystok 3. Minimum 8 medali do Białegostoku pojedzie. Pytanie tylko w jakich kolorach. Na tym też kończy się dzisiejsza część rywalizacji. Zapraszamy na jutro. Jutro rozpoczniemy już od 10:00. Od samego rana będziemy w hali Oliwia w Gdańsku. Będzie już walka o medale na początek na 1500 metrów, później na 500. 1000 i rozstrzygnięcia wielobojowe zostawimy sobie na niedzielę. Tymczasem mówię do usłyszenia jutro. Żegna się z Państwem Dawid Brilowski. Dziękuję za uwagę i życzę przyjemnego wieczoru.